Każde łazarskie przedszkole, wiadomo, ma swoją specyfikę. Niemniej jednak staramy się współpracować, dzielić się wiedzą, doświadczeniem, wiadomościami. Nauczyciele się spotykają, dzieci chodzą do siebie na przedstawienia. Myślę, że warto przyprowadzać swoje dzieci do łazarskich przedszkoli. Mamy pewne rzeczy na wyciągnięcie ręki, to znaczy mamy sporo parków dookoła, mamy place zabaw, sami mamy spory ogród, gdzie dzieci mogą się bawić w enklawie zieleni.
W naszym przedszkolu propagujemy zdrowe żywienie. Dzieci raz w miesiącu przygotowują jadłospis na cały dzień, nawet posługując się gwarą poznańską. Bardzo często odbywają się różne warsztaty kulinarne, warsztaty piernikowe. Dzieci dekorowały pierniki. Wcześniej jesienią dzieci z kolei robiły pyszne, zdrowe jesienne kanapki, którymi poczęstowały swoich rodziców, a dzisiaj robią właśnie maluszki nasze takie szaszłyki owocowe, bo zależy nam na tym, aby dzieci zdrowo się odżywiały, żeby wiedziały i rozumiały, jak ważne są owoce i warzywa w ich diecie, no i żeby spożywały je w każdej porze roku.
W naszym przedszkolu realizujemy program autorski pod tytułem Leśny Ludek poznaje swoje miasto rodzinne Poznań. Głównym celem tego programu jest budowanie więzi, takiego poczucia przynależności do rodziny i do środowiska lokalnego. Organizujemy dla dzieci różne sytuacje edukacyjne, na przykład wycieczki po Poznaniu tramwajem do różnych muzeów, na przykład Rogala Świętomarcińskiego, do Centrum Kultury Zamek, na Stary Rynek. Podczas zajęć dydaktycznych, które prowadzimy w przedszkolu, staramy się tak organizować ten czas dzieciom, żeby była różnorodność metod i technik. Po pierwsze, żeby rozwój się kształtował na różnych obszarach, ale też, żeby zajęcia były atrakcyjne dla dzieci. Dlatego w czasie zajęć są takie elementy matematyczne, są ćwiczenia językowe, są zajęcia plastyczne. Dzieci się uczą poprzez zabawę i ta forma właśnie powinna być jak najczęściej stosowana w przedszkolu.
Czy słyszycie? O dzieciątku rozniosą nowinę. Do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Naszą tradycją są coroczne spotkania styczniowe z seniorami z parafii Świętej Anny. Tutaj panie seniorki i panowie seniorzy przychodzą do nas, dzieci przedstawiają jasełka. Dzieci są potrzebne seniorom, a seniorzy są potrzebni dzieciom, tak więc takie spotkania są bardzo cenne.
Jesteśmy w przedszkolu numer 25. Jest to stary budynek, natomiast dość dobrze dostosowany do potrzeb i możliwości dzieci. No, staramy się bardzo dokształcać. Wiemy, że to jest tak naprawdę wpisane w nasz zawód. Korzystamy z ofert, które są na terenie Poznania, między innymi przez Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli, ale nie tylko, są to też różne inne prywatne firmy. Tak naprawdę wszystko to, co dzieci robią rękami, to się przekłada na to, co one później na przykład będą robić w szkole, jak będą sprawne. Każda zabawa manipulacyjna, od zwykłych układanek puzli, klocków, przez wycinanie, przez wyklejanie, zduszanie, gniecenie i tak dalej, no to bardzo uwrażliwia dzieci i rzeczywiście efekty można zobaczyć prawie że od razu. Dzieci są diagnozowane w każdym roku. Każde kolejne badanie takie pokazuje, jak bardzo ta praca się przekłada na efekty. Niestety dom nie jest w stanie zapewnić kontaktów społecznych, które są bazą tak naprawdę. I ja bym była skłonna myśleć, że przedszkole głównie od tej strony właśnie społecznej no jest niezastąpione.
W obecnym roku szkolnym realizujemy program Bezpieczny Przedszkolak. Chcemy nauczyć dzieci prawidłowych postaw związanych z bezpieczeństwem. Dzieci poznają różne zasady, jak się poruszać po drodze, na jakim się światełku trzeba przechodzić, jak reagować na obcą osobę. No, dzieci na co dzień muszą wiedzieć, jak należy się zachować podczas przejścia dla pieszych. Jeżeli idziemy na spacery tutaj w pobliżu przedszkola, to właśnie obserwujemy skrzyżowania, zatrzymujemy się przed przejściem dla pieszych. Jeżeli jest sygnalizator świetlny, to oczywiście czekamy na zielone światło i przechodzimy na zielone. Jeżeli nie ma, to też dzieci dowiadują się, jak należy wtedy przechodzić na drugą stronę.
Przedszkole znajduje się na Łazarzu, bardzo blisko rynku łazarskiego, niedaleko Głogowskiej, ale właściwie troszeczkę na uboczu, w zaciszu między dwoma bardzo dużymi wieżowcami. Przedszkole jest duże, z dużym ogrodem. Obok sąsiadujemy z boiskiem dla dzieci, które tutaj na osiedlu mieszkają, ale korzystamy z tego boiska również. Między innymi planujemy rozgrywki hokeja, a w tej chwili dzieci albo grają w piłkę nożną, albo po prostu przeprowadzamy tam zajęcia ruchowe. Korzystamy maksymalnie z tego, że mamy salę gimnastyczną, ponieważ ruch jest ogólnorozwojowy, bardzo dobrze wpływa na rozwój dzieci i to nie tylko fizyczny, ale również umysłowy. Dzieci muszą się wybiegać, wykrzyczeć, wyszumieć. Dla nich to jest ekspresja, rozwój, kreatywność, poznają swoją fizyczność też, jaki mają wpływ w ogóle na swój ruch. To spośród przedszkoli okolicznych Jest zdrowe żywienie, na które kładziemy bardzo duży nacisk. Staramy się dzieciom serwować naprawdę zdrowe posiłki, ale też smaczne, bo to, że zdrowe, to nie znaczy, że to nie jest do jedzenia. Bardzo często to są suszone owoce, warzywa surowe, sezonowe owoce, warzywa, w zależności od tego, jaka jest pora roku. Nie ma u nas słodyczy. To, że mamy swoją kuchnię, jest bardzo dużym plusem, ponieważ wiemy, co przygotowujemy, mamy na to bardzo duży wpływ, mamy swoich dostawców, wiemy, z jakiego źródła pochodzą dane produkty. No i jest to na miejscu, czyli właściwie możemy sobie regulować też czas, w którym podawany jest dany posiłek.
Dla dzieci w tym wieku przedszkolnym właśnie ruch jest bardzo ważny. Szczególnie właśnie w styczniu, lutym pracujemy nad takim okresem sensytywnym, który nazywa się równowaga. No i wiadomo, że na lodowisku to jest bardzo łatwo też ćwiczyć.
Przyszliśmy z dziećmi na lodowisko, ponieważ uważamy, że taka forma spędzenia czasu nie tylko w przedszkolu wyjdzie im na zdrowie. Ja jako rodzic jestem zadowolona, że i zostałam zaproszona na to wyjście i jestem jako osoba do pomocy. Ja biorę czynny udział w życiu przedszkola, udzielam się jak mogę jako opiekun w wycieczkach. Wtedy ta współpraca z przedszkolem przebiega naprawdę w sposób moim zdaniem rewelacyjny.
W naszym przedszkolu staramy się wychowywać jednym głosem. Takie jest nasze hasło, razem z rodzicami. Rodzice są dla nas bardzo ważnym elementem. Pytamy ich o wiele rzeczy, decydują w wielu kwestiach. I realizujemy to wychowanie w taki sposób, żeby było profesjonalne, ale jednak było cały czas wspomaganiem rodziny, bo to rodzice są od tego, żeby wychowywać dzieci i oni na to wychowanie mają największy wpływ. Jesteśmy w takim projekcie Comenius Yale. Jest taka wymiana, daje nam możliwość podpatrzenia ciekawych rzeczy, rozwiązań właśnie przestrzeni pedagogicznej w przedszkolach berlińskich. Mamy też bardzo ciekawe pomoce. Wszyscy angażują się do tego, żeby wytworzyć coś, co jest albo bardzo drogie na naszym rynku, albo w ogóle niedostępne, a widzieliśmy w przedszkolu berlińskim i jest bardzo ciekawą pomocą.
W naszym przedszkolu pracujemy metodą projektu. Tworzymy projekty w pełnym tego słowa znaczeniu. Cała kadra pedagogiczna została przeszkolona w Instytucie Małego Dziecka imienia Astrid Lindgren w Poznaniu.
Którego to założyciele uczyli się metody od samej twórczyni, profesor Lilian Katz. Projekt jest metodą nauczania o charakterze badawczym, która daje ogromną szansę wyboru aktywności dzieciom. Nauczyciel oczywiście cały czas za tymi dziecięcymi działaniami podąża, dba o to, żeby projekt zachował swoją strukturę, żeby realizowane były wszystkie treści z zakresu podstawy programowej, no i stwarza dzieciom warunki, dostarcza materiały.
Jesteśmy w przedszkolu numer 32 Świerszczykowe Nutki. Nasze dzieci przychodzą tutaj, bo wiedzą, że jest w przedszkolu dobrze. Przychodzą, ponieważ wiedzą, że czegoś się nauczą, że dobrze się będą bawiły. Rodzice są przekonani, że dzieci są pod bardzo dobrą opieką i są prowadzone przez dobrych nauczycieli i mają liczne zajęcia, które rozwijają ich umiejętności, zdolności i talent. Mamy na etacie psychologa, mamy na etacie pedagoga specjalnego, mamy logopedę również, także rozwijamy i wspomagamy dzieci w różnym zakresie. Dzieci uczą się gry w hokeja, piłkę nożną. Wychodzące dziecko z przedszkola jest dzieckiem kreatywnym, jest otwartym na świat.
Projekt nazywa się Na Łazarzu zawrót głowy od hokeja już gotowy. Mamy takie zajęcia cykliczne raz w tygodniu tutaj. Polega to na normalnej zabawie po prostu z elementami tutaj hokeja. <laughs> Korzyści są bardzo duże, bo to jest zdrowy tryb życia. Dzieci uczymy gry fair play, prawda? Koleżeństwa przede wszystkim, bo to jest sport zespołowy, także duże plus koleżeństwa. No i przede wszystkim tutaj ja mówię zdrowotny tutaj po prostu, nie? Patronat nad tym objął Klub Sportowy Warta, tam gdzie również ja mam zajęcia z dziećmi i pracuję tam, także w przyszłości to jest to, można powiedzieć, dzieci, które, rodzice dzieci, którzy wyrażą zgodę i chęć kontynuowania tych zajęć, znaczy przygody z hokejem, mogą tutaj się zgłosić do Szkoły Podstawowej nr 26, gdzie od pierwszej klasy są, w każdej klasie są 2 godziny zajęć takich, można powiedzieć, z akcentem hokejowym. Nie? Ktoś mówił, że kiedyś dzieci były inne, nie? Były lepsze, może teraz gorsze. To nieprawda, po prostu dzieci może były inne. Specyfika po prostu, też technika, tak się to wszystko rozwija do tego, że też trzeba troszeczkę do tych dzieci inaczej podchodzić. Musimy tutaj dzieci w jakiś sposób przekonać i żeby tak chwyciły tego bakcyla. Chwyciły bakcyla, potem już nie ma tutaj żadnego problemu z tym, żeby dzieci kontynuowały, chodziły na zajęcia.
W tym roku mamy innowację pedagogiczną, hokej na trawie i najstarsza grupa dzieci raz w tygodniu właśnie nabywa umiejętności radzenia sobie z kijem hokejowym. Dzieci mają dużą frajdę, zresztą jest zaspokojona potrzeba ruchu. Mamy nadzieję, że w przyszłości któreś z tych dzieci faktycznie będzie laskarzem. Znajdujemy się w przedszkolu 48 w Poznaniu przy ulicy Łukaszewicza. Przedszkole ma już 60-letnią tradycję. Takim naszym nadrzędnym celem jest integracja ze środowiskiem, czyli tym, co jest dziecku najbliższe. I właśnie urządzamy co roku w okresie na przełomie maja i czerwca festyny rodzinne i wtedy właśnie na zewnątrz, w ogrodzie robimy ogromną imprezę i zapraszamy między innymi też mieszkańców tutejszej dzielnicy łazarskiej. W obrębie dzielnicy Łazarz funkcjonuje kilka przedszkoli. Przedszkole 39, 32, 51, 25, 44. My ze sobą współpracujemy, to znaczy się współpracujemy, jeśli chodzi o bezpośrednią nawiązywanie kontaktów między przedszkolami związane z dziećmi. Bierzemy udział w olimpiadach, organizujemy wspólne wyjazdy, organizujemy. No i też współpraca związana jest z tym, że my, dyrektorki tych poszczególnych przedszkoli, raz w miesiącu spotykamy się w jednym zawsze z przedszkoli i omawiamy tematy, które są dla nas istotne i czasami problematyczne do rozwiązania. Panuje między nami zdrowa atmosfera, nie ma rywalizacji. Każda z nas ma jakieś inne formy pracy i współpracy. Organizujemy między innymi nawet warsztaty dla rodziców, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach. Wymieniamy swoje doświadczenia i dzielimy się też obserwacjami. Swego czasu było tak, że każdy pracował na swój rachunek. Natomiast nie. Chcemy jednak, żeby te dzieci się też integrowały, bo one pójdą do szkoły. Tutaj są dwie szkoły obwodowe, 77 i szkoła numer 9. Tak samo współpracujemy z tymi szkołami, spotykamy się i dzieciom po prostu w tym nowym środowisku będzie łatwiej zaistnieć.